Siemanko mordeczki, tutaj ja Tomoden, witam was w moim vlogu. No, mordeczki, nadeszła wiekopomna chwila. Nowy sprzęt, telefon i to nie byle jaki Xiaomi Redmi Note dziesięć Pro. A tutaj póki co G T A, zaraz jadę, a później nad Lubiankę, yy, Zalew Lubianka odnowiony, jadę i będzie się działo, mordeczki. Po prostu nowy sprzęt, nowa Lubianka, a później G T A. Jedziemy z tematem. Boom! No i śmigam. Oczywiście pokemonowa czapeczka, bo też jadę na Pokemony, mordeczki. Może coś akurat yy, z tego dogram tutaj do vloga, nie wiem, zobaczę. Wątpię zresztą, żeby mi się chciało, kurde, coś z boksów nagrywać. Yy, przynajmniej nie tym telefonem. <laughs> Jak już będę miał nowy, wrócą Pokemony, easy breezy. Yy, jeden autobus mi uciekł, ale tym się nie przejmuję. Zaraz mam następny bęk. Jedziemy. Mordeczki, jest mój nowy telefon. Później oczywiście unboxing, ale to później. Na razie jest fon i czekam na mojego ziomala, z którym pojadę na Lubiankę. Boom. A teraz, mordeczki, jestem w Hebe. Yy, są fajne promocje na perfumy, ale zobaczcie tutaj Limoncello yy, Selganso. Ja niestety teraz nie planowałem kupować perfum, ale jak akurat szukacie męskich perfum cytrusowych, to te są e, przepetarda. E, bardzo polecam. Bum. No i mordeczki, jestem nad Lubianką. E, tutaj nadal trwa budowa, e, bo dużo jeszcze budują, ale e, jest już molo wybudowane. Jedno duże, jedno małe tutaj jest za mną. Wielki napis Lubianka. Pachnie świeżym drewnem. No i co? Jeszcze jest most z dzikiej plaży na Cypelek, ale tam dzisiaj się nie wybieram. Jak już ogarnę cały nowy, w ogóle nowy telefon, to wtedy już Przyjadę tu pewnie z mamą i, i śmigamy. A nastąpiła mała zmiana planów. Dzisiaj jadę też do Wąchocka z mamą, także yy, będzie na pewno część vloga z Wąchocka i myślę, że będzie szama vlog. Z żarcika oczywiście. Dobra, śmigamy. Bum! Mordeczki. Tutaj proszę bardzo. Siłka plenerowa. Skatepark się szykuje. A najlepsze jest to, że boisko do kosza jest. No i oczywiście co? Dla dzieciaków plac zabaw. Elegancko. A tam ktoś sobie niezłą chałupę postawił. Kozacko. Idę w stronę dzikiej plaży, ale prawdopodobnie na samą dziką plażę nie będę szedł, bo, mm, bo po prostu mordeczki, ja nie mam butów na to dzisiaj. Adidasy założyłem. No. A tu proszę bardzo, nowe molo, e, już pięknie zrobione. E, oczywiście nadal prace trwają, to jest jasne. E, zresztą zobaczcie, tutaj panowie pracują. No i co? I tam jeszcze jest małe molo. E, no i co? Pięknie się zaczyna tutaj robić. Tam oczywiście przystań jest, tam mniej więcej gdzieś baza harcerzy, a tam jest dzika plaża i cypelek. I tam jest most. No po prostu perfekt. A tutaj proszę bardzo będzie amfiteatr. No i co? Tak się prezentuje póki co. Jak widzicie, tutaj jest dość dużo jeszcze pozalewane, ale naprawdę się to zacnie prezentuje. Gdzie będzie ra- baza ratowników? Prawdopodobnie tutaj, ewentualnie tutaj gdzieś na pewno też będzie wypożyczalnia kajaków. Na pewno rowery wodne też będą. Także mordeczki będzie ideolo. Bum. No mordeczki, wróciłem na chatę, a tu taka niespodzianka, że już przyszła czapeczka i też yy, ziółka, yy, ziółko i haszyk yy, z, No, ziółko i hasz, oczywiście C B D z Sensi Hempu. Także mordeczki, o, i With Fun też jest. Będzie testowane oczywiście na Fortu Zero. Ja niedługo jadę do Wąchocka z mamą. Prawdopodobnie będzie z tego na pewno vlog z promenady, a może i będzie coś po prostu na Szama T V. Także oczekujcie, możliwe, że zrobię też streama, jeśli nie będę miał miejsca po prostu na, bo nagra-, nagrywam nadal starym telefonem, nowy, nieskonfigurowany. Ale patrzcie na to, pyk, byłem już nad Lubianką, fotki porobione, naprawdę bardzo fajne, trochę duży jest, ale elegancko wygląda. Tutaj widzicie, o, bardzo wystają te obiektywy, ale da radę. No i cóż, trzeba się przebrać i lecimy. Bum! Mordeczki, jadę do Wąchocka. Yy, tutaj mijamy akurat. A, zaraz będziemy huty mijać. E, jadę z mamą, także no cóż, e, pokażę mamie w końcu zalew właśnie nad e, zalew w Wąchocku. E, o, tutaj jest restauracja Patio. Muszę w końcu się do niej wybrać. E, oczywiście z szaman, jako szaman. No, no i co? Jademy, bom. No i jesteśmy w Wąchock w całej okazałości. E, stary pałacyk, ruiny pałacyku. E, no i oczywiście tutaj też figurka świętego Jana Nepomucena, z tego co pamiętam. E, tutaj jest jeszcze e, budowa, bo właśnie przebudowują e, zaporę, dlatego e, nie da się zrobić pełnego kółka, ale i tak, i tak nie miałem zamiaru e, robić kurde takiego, takiej przebieżki, no błagam, ja nie biegam. Jeśli zobaczycie mnie, że biegnę, to podążajcie za mną, bo pewnie coś mnie goni. Zresztą akurat to jest z jednego właśnie mema. <laughs> Bum. Lecimy nad zalew. No i proszę bardzo, jesteśmy. Jest zalew. Elegancko. Widać, że poziom wody jest niższy, bo, bo właśnie no tutaj robią tą zaporę. Ale jak widzicie, woda jest. Można przyjeżdżać, można sobie pospacerować. A tutaj jest siłka plenerowa, także jak, jak macie ochotę na tego typu trening, proszę bardzo. Ja na tego typu trening nie mam w ogóle ochoty.
A tam dalej jest Dirt Park, który widzieliście na vlogu sprzed kilku lat, no bo to był jeden z pierwszych vlogów, jakie nagrywałem. Tutaj akurat Wąchock Bike Jam, co najpierw pierwszego dnia był, było tutaj na skateparku, a drugi dzień było na Dirt Parku, który jest tam na samym końcu. O, tam, tam, hen, hen, pod lasem praktycznie. Piździ trochę. Dobrze, że kurtka jest. No i co, mordeczki? Śmigamy. A później nagrywam prawdopodobnie Szama Vloga. Także zajrzyjcie też na yy, Szama T V. Boom. I proszę bardzo, jesteśmy akurat na skateparku. Stary, dobry skatepark tutaj na Wąchocku, w Wąchocku. Zrobiony przez Tech Ramps. Eee, no i jak ci się mama podoba?
No, przyjemnie bardzo.
No. Też między innymi tutaj dzieciaki na, na hulajkach śmigają. A teraz o, tutaj ktoś akurat na M T B śmiga. Elegancko. No to co mu? Możemy się już powoli zwijać. Zwijać się możemy, bo, yy, bo za dziesięć piąta mamy pociąg. No i co? Jak mamo yy, ci się tutaj podoba?
Podoba mi się.
No, to elegancko.
Chętnie tu jeszcze przyjadę.
No, to będziemy wracać. Elegancko. No i mordeczki, jesteśmy już w Starachowicach, na Starachowickim rynku. No i tutaj nasza wycieczka się kończy. No i cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, wielkie pozdro. Piona.